Piątek, dwudziesty trzeci tydzień zwykły. Pierwsze czytanie to początek listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Nie pisze do jakiejś wspólnoty, tak jak do Kolosan czy do Filipian, ale pisze do, do jednego człowieka. Pisze jak przyjaciel do przyjaciela, jak nauczyciel do ucznia. I zauważmy, jak, o czym pisze i na co zwraca uwagę na początku. Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa, według nakazu Boga naszego, Zbawiciela i Chrystusa Jezusa naszej nadziei, do Tymoteusza swego prawowitego dziecka w wierze, łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa naszego Pana. Jak czytamy dalej, ciągle jest mowa o Bogu, ciągle jest mowa o Chrystusie, ciągle jest mowa o wierze. To jest niesamowite, że list prywatny, w pewnym sensie list dwojga osób, zawiera tyle w sobie Boga. Ile my piszemy o Bogu, ile my dzielimy się Panem Bogiem, ile w naszych rozmowach jest Pan Bóg. Owszem, On często jest, kiedy są zgromadzenia publiczne, kiedy jest msza święta, kiedy jest wspólnota. Często też pewno myślimy, czy modlimy się, kiedy jesteśmy sami, ale kiedy jesteśmy w dwójkę, kiedy są rozmowy sam na sam, na ile tam Bóg obecny jest między nami. Niesamowite jest to, że Paweł się nie wstydzi, że nie boi się, że Tymoteusz go nie zrozumie. Niesamowite jest to, że dzieli się czymś tak oczywistym, jak, jak często rodzice dzielą się radością ze swoich dzieci, czy jak koleżanka tłumaczy drugiej koleżance, jak wielką miłość spotkała w swoim życiu. Tylko wtedy, kiedy Bóg będzie na pierwszym miejscu, tylko wtedy, kiedy będziemy Nim żyli, tylko wtedy, kiedy po prostu zostaniemy porwani w pewnym sensie przez Pana Boga, będzie nam łatwiej mówić o Nim z, z tymi, którzy są blisko nas. Psalm szesnasty zawiera takie jedno zdanie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim. No trochę tak wygląda to dziwnie, że do Pana mówię, że jesteś Panem moim. Ale jesteśmy w świecie, kiedy było wielu bogów, kiedy wierzono w wielu bogów, kiedy Żydzi doskonale sobie zdawali sprawę, że ludzie, którzy żyją pośród nich, nich, a zwłaszcza za granicą, wierzą w wielu bogów. Więc on mówi nie tyle do Pana, bo tak tłumaczymy hebrajskie słowo, które oznacza imię Boga. Nie wiem, jak się go nazywało, Jahwe, Jehowa, Adonai. Więc mówię do Boga, który jest Bogiem Izraela, że Ty jesteś moim Panem. Mógłbym wybrać innego Pana, ale Ty jesteś moim Panem. To tak jak my byśmy powiedzieli, Ty, Jezu, jesteś moim Bogiem. Nie wybieram Zeusa, nie wybieram Allaha, nie wybieram y, jakiegokolwiek innego Boga Marduka czy, czy bogów Egiptu, ale wybieram Ciebie, który jesteś moim Bogiem. Szalenie ważne, żebyśmy sobie uświadomili w życiu, że naprawdę dzisiaj w świecie który jest światem również szerokim światem, w którym znamy przecież różnych bogów, że my wybieramy jakiegoś Boga. Wybieramy Boga, którego uważamy za Boga jedynego i do Niego się modlimy. Modlimy się do Niego i mówimy, Ty jesteś, Jezu, moim Panem. Ty jesteś, Boże, Jezusa, moim jedynym Panem. Tyle godzin, tyle minut, ile się do Ciebie modlę, to ja do żadnego innego Boga się nie modlę. Tyle godzin i czasu, które spędziliśmy razem, ja nigdy z żadnym innym Bogiem nie spędziłem razem. Żeby sobie też to uświadomić, że, że w życiu dorosłym dochodzimy do takiego punktu, kiedy ja mówię tak, zdaję sobie sprawę, znam ludzi, którzy wierzą w innych bogów, znam ludzi, którzy są niewierzący, ale ja świadomie, dobrowolnie mówię, Ty jesteś moim Panem. To znaczy chcę, żebyś Ty rządził w moim życiu, nie inni bogowie, nie, nie inne postaci, nie, inne, nie inny świat wartości, ale Ty, właśnie Ty, Boże, który objawiłeś się w pełni w Jezusie Chrystusie. Ewangelia opowiada nam o tym, że no nie może niewidomy prowadzić niewidomego, bo w dół wpadną. Swoją drogą zawsze się uśmiecham, to znaczy od, od dobrych kilkunastu lat, kiedy czytam tę Ewangelię, bo w Jerozolimie kiedyś w czasie studiów widziałem, jak właśnie dwójka małych dzieci, nie, nie, nie przepraszam, nie małych dzieci, ale dwójka dorosłych osób szła pod yy, niewidomych, szła pod rękę, no i nie, potrze- nie wpadli do, w dół tylko dlatego, że każdy z nich miał laskę niewidomego i tak sobie radzili, ale widok był mega ciekawy, w tym sensie, że zaraz kojarzył się z Ewangelią, że jeśli niewidomy prowadzi niewidomego, to wpadną do dołu. No niekoniecznie ci akurat, ci akurat nie wpadli. Ale sens jest, sens jest inny w tym, że jeżeli człowiek nie jest w pełni wykształcony, to nie może prowadzić drugiego, który się też nie zna. Ignorant nie może prowadzić ignoranta. Mówi Jezus, że uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czyli musisz z jednej strony uważać na to, kto cię w życiu prowadzi, żeby nie było tak, że, że słuchasz kogoś, kto po prostu nie wie i ty też nie wiesz i tak naprawdę wpadniecie w dół, wpadniemy w jakąś zasadzkę. Ale to złe prowadzenie może nie tylko oznaczać, że ktoś wie więcej czy właściwiej, ale może oznaczać, że ktoś nie wie, nie umie żyć lepiej. I mówi Jezus o tym, że jaki jest sens, kiedy tym nie widzisz belgi w swoim oku, a zwracasz uwagę drugiemu, że ma drzazgę w swoim oku. To też tak nie pójdzie, bo on jest niewidomy i ty jesteś niewidomy. To znaczy i ty jesteś moralnie kiepski, on jest moralnie kiepski. Grzesznik grzesznika nie poprowadzi, ignorant ignoranta nie poprowadzi. Żeby mieć przynajmniej tę świadomość, byśmy mogli pójść w życiu dalej, to chwyćmy się tych, którzy wiedzą więcej i chwyćmy się tych, którzy są bardziej świętymi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.